Cześć, z tej strony Mariusz Habrzyk, C E O projektu Marketing Inaczej, a w tym odcinku powiem Ci, jak reklamować się na Facebooku, jeżeli działasz w branży gastronomicznej, no i przede wszystkim dlaczego tam. I krok po kroku opowiem Ci, co powinieneś zrobić, żeby mieć skuteczną reklamę na Facebooku. Zaczynamy. Na początku powiem Ci w ogóle, dlaczego powinieneś tutaj zostać i wysłuchać mnie do końca. I dlaczego ja chcę się wypowiedzieć w tym temacie. Więc jeżeli chodzi o mnie i o moją agencję, przerobiliśmy w cudzysłowie ponad czterdzieści przypadków różnych lokali z branży gastronomicznej. Wdrażaliśmy czy to fanpage, czy prowadziliśmy i prowadzimy płatne działania reklamowe, więc uważam, że mogę się z Tobą podzielić wiedzą w tym temacie, żebyś Ty, jeżeli zaczynasz w tym biznesie, żebyś uniknął pewnych błędów, a jeżeli jesteś, to żebyś wyciągnął jakieś fajne wnioski z naszych już doświadczeń. Więc tak, w tej branży dzielimy zawsze w ogóle działania na Facebooku, dzielimy zawsze na te, które są działaniami organicznymi i te, które są działaniami płatnymi. Jeżeli chodzi o działania organiczne, to przede wszystkim, jeżeli nie masz jeszcze, utworzenie fanpage'a na Facebooku i krok po kroku wprowadzenie wszystkich informacji. No i jakie to są informacje? Przede wszystkim podstawowe informacje o Twojej firmie, dodanie mapki, gdzie znajduje się Twój lokal. Następna bardzo ważna rzecz to zaprezentowanie swojej oferty. Czy to dodasz tą ofertę na zasadzie menu, czy dodasz, czy zrobisz sobie sklep, bo aktualnie działasz na dowóz. To już jest Twój wybór. Jedna i druga forma bardzo fajnie się sprawdza. Następna rzecz to jest utworzenie zdjęcia w tle, czyli to, co widzi Twój klient, czy to na smartfonie, czy to na desktopie. I to jest bardzo ważne, bo po pierwsze pamiętaj, że to powinieneś zmieniać. Jeżeli masz jakąś promocję, to poinformuj użytkowników. Jeżeli teraz aktualnie realizujesz tylko i wyłącznie dostawy na dowóz, to tak samo poinformuj, tak? Poinformuj, w jakich godzinach jest, jest czynny Twój lokal, pokaż tam swój logotyp, czym się zajmujesz, w sensie jaka jest Twoja nisza w tej gastronomii, czy to jest pizzeria, czy to jest burgerownia, czy sprzedajesz sobie kebab i tak dalej, i tak dalej. Więc jakby tutaj to musisz sobie posegregować, ale później co dalej, tak? Dalej jest dodawanie postów i to jest bardzo ważna rzecz. Im więcej, tym lepiej, bo bardzo często dostajemy pytanie, ile tych postów mamy dodawać, ile masz dodawać i ogólnie no, im więcej, tym lepiej. Taka jest zasada, czyli im więcej nawiązujesz relacji z Twoim klientem w języku, w takim, jaki, w jakim się komunikujesz, takie, jaki ma Twoja marka i komunikacja stworzona przez Ciebie z Twoimi klientami, tak powinieneś to po prostu robić. Nie ma jakiejś liczby, że jeden, dwa, pięć w tygodniu, po prostu im częściej, tym lepiej, patrząc na to, że Facebook ucina zasięgi organiczne, czyli przykładowo, jeżeli masz dziesięć tysięcy osób obserwujących Twój lokal i dodasz sobie jeden post, to załóżmy, że zobaczy to około pięciuset osób, tak? Więc jeżeli zrobisz to dziesięć razy w tygodniu, to wiadomym jest, że mimo, że te zasięgi są obcięte, to więcej osób po prostu zobaczy ten post, tak? I teraz przechodząc dalej do działań płatnych. Płatne kampanie reklamowe przede wszystkim powinieneś tworzyć w menadżerze reklam, Natomiast nie klikamy promuj post, broń Boże, nie klikamy promuj post. Z czemu? No z tego względu, że tam po prostu mamy pole manewru ograniczone, więc przede wszystkim tworzymy kampanie reklamowe z poziomu menadżera reklam. I teraz jak to wygląda? Na początku musisz wybrać cel reklamowy, tych celów jest aktualnie jedenaście, natomiast te, które sprawdzają się w branży gastronomicznej, to przede wszystkim obrazek, grafika, po której po kliknięciu użytkownik zostanie przekierowany na Twoją stronę W W W. Następnie obrazek i po kliknięciu twój użytkownik, który zobaczy tą reklamę i kliknie, skontaktuje się z Twoją firmą poprzez fanpage i Messenger. Następnie reklama zasięgowa na rozpoznawalność marki, czyli najprościej mówiąc wideo, które jest z reguły najtańsze, jeżeli chodzi o zasięgówkę i rozpoznawalność i zarazem najlepsze. Następna rzecz to aktywne pozyskiwanie nowych fanów przez po prostu wybranie celu aktywność. To są te osoby, które będą lajkowały Twój profil, a tym samym Ty będziesz budował nową, większą bazę swoich klientów. I następna, następny piąty cel to tworzenie reklam do osób, które są właśnie Twoimi już odbiorcami, fanpage'a, reagowały na, na Twoje zestawy reklam i kierowanie do nich, do nich oferty. To jest te pięć celów, które zawsze sprawdza się w gastronomii i raczej nie radziłbym korzystać z żadnego innego. Jeżeli chodzi o kliknięcie, tak, w tą pojedynczą grafikę, ile będzie Cię to kosztowało, to w zależności od tego, jak użytkownicy odbiorą Twoją grafikę i jak często będą się na niej zatrzymywali, będą wchodzili w interakcję, tak Facebook będzie Cię po prostu za to kasował. Innymi słowy, możesz zapłacić piętnaście groszy, możesz zapłacić złoty pięćdziesiąt i takie rozstrzały widzieliśmy. Także Twoim celem jest to, żeby stworzyć grafikę e, względnie utożsamiającą się z Twoją marką. Przekaz tekstowy musi się utożsamiać z Twoją marką, natomiast to ludzie zdecydują, co chcą klikać i co chcą wybierać, więc zawsze e, Twoje odczucia są zawsze subiektywne co do grafik, natomiast pamiętaj o tym, że decydują ludzie, więc jeżeli stworzysz pięć kreacji graficznych i ludzie wybiorą tą, która Tobie się najmniej podoba, to po prostu zostaw tą jedną, posłuchaj tego, co, co ludzie chcą oglądać, co chcą widzieć, żebyś nie popełniał tego błędu, tak jak większość osób to popełnia, czyli odbiera to po prostu personalnie, tak jak nie powinno, to jest reklama, a reklama ma powodować klik, który przekieruje użytkownika w to miejsce, które wyznaczyliśmy, tworząc zestaw reklamowy. I teraz taka jeszcze ważna informacja odnośnie reklam na Facebooku, że jeżeli chcesz się wyświetlać na Instagramie, to nie musisz mieć konta na Instagramie, żeby móc wyświetlać swoje reklamy. Facebook i Instagram są ze sobą połączone, więc jeżeli utworzysz reklam, zestaw reklam na Facebooku i zaznaczysz sobie miejsce wyświetlania Twoich reklam na Instagramie, to po prostu będziesz się wyświetlał na Instagramie. Omówiliśmy sobie ten pierwszy ważny krok w tworzeniu kampanii reklamowej na Facebooku, czyli wybranie tego celu. Powiedziałem Ci, który z tych celów jest dobry i skuteczny w branży gastronomicznej i wiesz, ile mniej więcej będzie kosztowało Cię kliknięcie w reklamę. Natomiast drugim krokiem, który jest bardzo ważny przy tworzeniu reklamy na Facebooku płatnej, to przede wszystkim targetowanie. I tutaj masz do dyspozycji taki wybór takich informacji jak lokalizacja, płeć, Zainteresowania, zachowania, stanowiska zawodowe. Jest tego bardzo dużo i chcę, żebyś wiedział, jaki podstawowy błąd, że ludzie tworzą zbyt wąskie grupy, zbyt małe i po prostu tworzą do nich reklamę. Częstotliwość tych reklam jest szybko bardzo wysoka, czyli jednemu użytkownikowi wyświetlają się na przykład szesnaście razy w ciągu jednego tygodnia i po prostu ta grupa jest przepalona, więc nie bój się stworzyć trochę większej grupy i postaraj się utworzyć minimum trzy grupy docelowe. Przykładowo studenci, przykładowo osoby, które e, lubią jeść fast foody, jeżeli na przykład reklamujesz burgerownię, tak? Przykładowo osoby, które mają dzieci, czyli rodzice, tak? Jeżeli mamy jakąś tam promocję w ofercie, czyli postaraj się to posegregować e, przynajmniej na trzy cztery grupy odbiorców, żebyś zobaczył, ile Cię kosztuje kliknięcie w danej grupie i żebyś też mógł różnymi komunikatami docierać do różnych grup odbiorców. No chyba że akurat Twoja branża jest tak spersonalizowana, że mamy jedną grupę odbiorców, to wtedy bijemy tylko i wyłącznie do tej jednej grupy odbiorców, więc jeżeli już jesteśmy po targetowaniu, to na samym końcu mamy kreację reklamową. Jeżeli chodzi o kreację reklamową, mamy do wyboru wideo, mamy do wyboru materiały błyskawiczne, mamy do wyboru grafiki, jest tego tam od groma i to, co musisz wiedzieć, to to, że przede wszystkim pierwsze ludzie widzą grafikę, później widzą tekst, więc to, co jest najważniejsze, to jest grafika. I tutaj, tak jak wspomniałem wcześniej, pamiętaj, że Twoje odczucia co do grafiki są subiektywne, więc czasami jest tak, że grafiki stokowe działają lepiej niż przygotowane ze zdjęć produktowych, natomiast ja osobiście zawsze zalecam wykonanie sesji produktowej, albo jeżeli potrafisz zrobić naprawdę fajne zdjęcia używając pewnych filtrów poprzez telefon i masz wyczucie smaku, gustu, smaku i gustu, to po prostu zrób samemu te zdjęcia i publikuj je albo przesyłaj firmie, agencji, z którą współpracujesz, która będzie to później publikowała w postach sponsorowanych, czyli w kampaniach płatnych. I tak jak mówię, nie skupiaj się na tym konkretnie, jak Ty odbierasz tą grafikę, tylko zobacz na wyniki. Jeżeli zrobisz przykładowo pięć grafik i zobaczysz, że tak jak wspomniałem wcześniej, ta, która Ci się najmniej podoba, akurat najlepiej sprzedaje, to po prostu ją zostaw, bo ludzie chcą ją widzieć. Jeżeli chodzi o tekst, to tutaj akurat musisz mówić językiem korzyści klienta i w taki sposób, żeby ludzie chcieli to widzieć. Pamiętaj, żeby dodawać emotikony na początku tekstu, bo to zawsze zatrzymuje uwagę i tak samo w nagłówku, w opisie daj tam jakąś strzałeczkę, przekierowanie do tego, że żeby ktoś kliknął, wszedł w interakcję w taką, jaką Ty chcesz. Summa summarum, tak szybko i pokrótce omówiłem Ci te trzy kroki, a teraz przejdziemy do tego w tym targetowaniu, w całym jakby systemie, kogo Ty chcesz znaleźć. Więc przede wszystkim chcesz znaleźć, jeżeli działasz w takiej lokalizacji, to turystów, tak? To jest bardzo fajny target w wielu miejscach, w lokalach gastronomicznych. Drugi taki fajny target to są po prostu lokalsi, tak? Stały klient, więc to jest fajny klient. Trzeci taki target to są nowi klienci, czyli też lokalsi, ale te osoby, które o Tobie jeszcze nie słyszały. I to są jakby takie trzy podstawy, jeżeli chodzi o targetowanie osób w Twojej okolicy i tego powinieneś się trzymać. A na sam koniec jeszcze powiem Ci, jak to wygląda budżetowo, bo na pewno Cię to ciekawi i chcesz wiedzieć, ile trzeba wydawać tych pieniędzy, żeby to w ogóle miało sens. Więc tak, takie podstawowe, proste kampanie, czyli sam budżet reklamowy, to co musisz przeznaczyć dla Facebooka, żeby móc się wyświetlać, to musisz liczyć sobie tak, że jeden zestaw reklamowy który ma w ogóle jakkolwiek poskutkować, musi mieć budżet dziesięć złotych na dzień, tak? Jeżeli sobie stworzymy przykładowo dwie grupy odbiorców i w każdej z tych grup odbiorców dwa zestawy reklam z różnymi grafikami, no to mamy przykładowo tu dziesięć złotych, dziesięć złotych w jednej kampanii, w drugiej dziesięć i dziesięć, czterdzieści złotych na dzień, czyli już wiemy, że to jest tysiąc dwieście złotych kosztu reklamowego w miesiącu. I tak uśredniając to, co my wydawaliśmy, wydajemy w kampaniach reklamowych w branży gastronomicznej, to musisz sobie liczyć od najmniejszej kwoty sześćset złotych do dwóch, dwóch i pół tysiąca złotych. Wszystko jakby zależne jest od tego, na którym etapie jesteś prowadzenia swojej działalności i co konkretnie chcesz przekazać swoim odbiorcom, ale to są tak duża rozpiętość jest tych widełek, także nie da się powiedzieć, że tysiąc złotych i to powinno Ci wystarczyć. Wszystko zależy, tak? Więc to jest taka, taka bardzo ważna informacja, bo często dostajemy to pytanie. I też y, chciałbym teraz na sam koniec poruszyć jeszcze takie bardzo popularne mity w branży gastronomicznej, przykładowo dotyczące akurat ten pierwszy, ten pierwszy argument dotyczący nowych lokali, czyli zacznę się reklamować, jak zacznę zarabiać, bo aktualnie nie zarabiam. To jest błąd. W sensie nie będziesz zarabiał, jeśli ludzie o tobie nie wiedzą, a jeżeli chodzi o lokale gastronomiczne, jest bardzo duża konkurencja, więc żeby coś wyciągnąć z interesu, trzeba pierwsze coś dać od siebie, tak? Więc na początku Ty musisz zainwestować w marketing i zawsze pada pytanie, ale kiedy zobaczę te efekty? I tak standardowo widać gdzieś te efekty pomiędzy drugim a czwartym, piątym tygodniem. To jest ten okres, w którym już te działania marketingowe i P R-owe, które masz, biorąc pod uwagę na przykład prowadzenie profilu na Facebooku, stworzenie tej komunikacji, tworzenie kampanii reklamowych, tworzenie promocji, nowinek, wydarzeń, powoduje, że ludzie o Tobie dowiadują się. Jesteś w stanie uzyskać już pierwsze grono odbiorców, którzy po prostu się dowiedzą i będą Twoimi stałymi klientami, przynajmniej przez jakiś czas, ten pierwszy czas. To jest bardzo ważne, więc jeżeli startujesz z lokalem, to zdecydowanie musisz od tego zacząć, czyli dobra komunikacja Twojej marki i też bardzo ważny punkt, wiele osób popełnia ten błąd, że nawet jeżeli zaczyna inwestować w reklamę na Facebooku, to na przykład ich fanpage wygląda tragicznie, a wiemy, że całość komunikacji jest ważna, albo strona internetowa ma pewne niedociągnięcia, nie wiem, nie ma tam na przykład aktualnej informacji o tym, co jest w karcie do zjedzenia, no i już wiadomo, że klient, jeżeli nie dowie się tego, co, co chce, to po prostu wyjdzie, więc to są zawsze trzy ważne aspekty. Przekazy marketingowe, tak, to co powoduje, że klient Cię widzi i klika, gdzie ląduje i czy to jest sprawne i jak wygląda później obsługa tego klienta. I jeszcze chciałbym dodać do tego to, żebyś reklamował to, co się sprzedaje, to, co się nie sprzedaje, po prostu usuwaj z karty i nie próbuj na siłę reklamować tego, co jest niewypałem. Jeżeli dodajesz sobie jakąś nową pizzę, tak, w lokalu i ona widzisz, że przez dwa tygodnie się nie sprzedaje, to ją wyrzucamy, nie reklamujemy, nie tracimy budżetu marketingowego na coś, czego ludzie po prostu nie chcą. To jest trochę tak jak z tą grafiką, o której wspominałem. I też jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Pamiętaj, żeby nie próbować zwiększać na siłę sprzedaży w dni, w których jakby jest to nieosiągalne w Twojej konkretnej niszy w gastronomii. Czyli jeżeli wiesz, że Twój lokal od poniedziałku do środy nie generuje odpowiednich przychodów i okej, podjąłeś działanie marketingowe przez dwa miesiące, żeby to zwiększyć, ale ta sprzedaż na przykład wzrosła o dziesięć procent w ciągu tych dni, więc fajnie, ale powiedzmy, że wychodzi to na zero, jeżeli chodzi o zwiększenie tych kosztów, nakładów marketingowych, to postaraj się może przeorganizować jakby tą kuchnię w taki sposób, czy lokal, żeby Jednak w te dni, które są najbardziej obłożone, czyli czwartek, piątek, sobota, niedziela, tam przekierować ten większy budżet reklamowy, żeby robić codziennie sold outy i w ten sposób jakby szybciej jesteś w stanie osiągnąć większy przychód, tak? Więc jakby czasami to myślenie, że chcesz zwiększyć przychód w, w dniach, kiedy to jest po prostu niemożliwe, to może lepiej czasami postarać się zrobić tak, żeby przeorganizować tak pracę, miejsce, czy też dostawy, żeby te dni, które są bardzo płynne finansowo, żeby tam po prostu jeszcze zwiększyć swoje przychody. Mam nadzieję, że pomogłem Ci w tym wideo, że zobrazowałem to. Ja wiem, że to jest i tak krótkie wideo, patrząc na spektrum prowadzenia całej gastronomii, tak? Natomiast myślę, że to jest taka fajna pierwsza informacja, którą chciałbym Ci przekazać, żebyś mógł sobie to wdrożyć i mam nadzieję, że jednak tutaj wyciągniesz z tego dwie, trzy wskazówki, żeby Twój biznes po prostu sprzedawał lepiej. Tyle ode mnie. Dzięki za uwagę. Do usłyszenia w następnym materiale. Cześć.